Cześć, witajcie na naszym kanale DadSonPL. Jeśli jesteś nowy, zostaw suba, jeśli jesteś stary, to też zostaw suba, a jeśli oglądasz to, to oczywiście zostaw łapkę w górę i komentarz. Jeśli nie zostawisz komentarza i łapki w górę, to będziesz miał same jedynki na koniec roku szkolnego, więc zostawiajcie, jeśli chcecie mieć piąteczki, bo zostało już niedużo dni, 93 dni do wakacji, dni roboczych, czyli od poniedziałku do piątku, więc już niedużo, więc zostawiajcie łapę, bo 70% osób nas ogląda, a nie subuje. Dobra, ale koniec tego gadania o subach i stękaniu o to, że jest mało i tak dalej. Dzisiaj odcinek odnośnie Discorda, ponieważ nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale mamy własny serwer Discord, on nazywa się Dadsonki Dadsona. Jeśli chcecie, to możecie wbijać. Chcę trochę ten serwer jakby rozbudować. Chcę go, żeby więcej osób na niego wchodziło i chcę, żebyś to ty, graczu, też wchodził, jeśli grasz na przykład Minecrafta, Apexa i w inne gierki i chcesz ze mną pograć, a ta komunikacja głosowa czasami się przydaje, szczególnie w Minecrafcie, czy tam w Apexie, bo mi na przykład w Apexie nie działa dźwięk, nie wiem czemu, jakiś błąd. Więc wbijajcie na ten serwer, zaraz wam wytłumaczę, co tam znajdziecie ciekawego, bo znajdziecie na przykład między innymi hashtag promo, który myślę, że was zaciekawi, bo jeśli masz kanał na YouTubie, to możesz się trochę zapromować. Ale dobra, linka do naszego kanału Dadsonki Dadsona znajdziecie tutaj w komentarzu, w opisie. Na początku tu oczywiście musicie przejść weryfikację, czyli musicie zaznaczyć ten ptaszek. Jeśli zaznaczycie ten ptaszek, pojawią się wam inne kanały. Tak, mamy regulamin, który jest bardzo ważny też. Oczywiście musicie dać ptaszek, żeby było wiadomo, że go przeczytałeś. Tu macie wszystkie informacje odnośnie co można, czego nie można. Darmowe role to jest też bardzo fajna rzecz. Wiemy mniej więcej, kto jaką ma na przykład platformę, czy gra na Nintendo, czy gra na telefonie. Możesz zaznaczyć, jakie gry też grasz. Też fajna rzecz. No i ważna, bardzo ważna rzecz, powiadomienie odcinków. Myślę, że wszyscy z Was powinni zaznaczyć odcinki Dadsona, Jasona i Gruchola, Grucha XD Gruchola, żeby być na bieżąco, żebyście wiedzieli, co się dzieje na naszych kanałach. Później macie kolorki, macie wiek, żebyśmy wiedzieli, czy macie 18 czy 9 lat. No i czy jesteś fanem gracza MC Wataha, ponieważ w naszym serwerze jest specjalny dział MC Wataha, czyli naszego serwera Minecraft, na którego też możecie wbijać. W opisie i w linku w komentarzu macie też IP właśnie serwera MC Wataha. Tu mamy powiadomienia i pożegnania, to nas interesuje. Tu mamy różnego typu ogłoszenia, na przykład o nowych kanałach, bo tych kanałów jest już 12, lub na przykład jak tutaj, dołącz do naszego klubu Wataha Wolf w grze Apex Legends. Tu są takie ogólnie ogłoszenia, które ja wrzucam, więc tu jeśli chcecie coś zobaczyć, co się dzieje ciekawego u nas, to wbijacie tutaj. YouTube, czyli oczywiście wszystkie live'y, odcinki, jakie się pojawiają. O, widzicie, na przykład u Areuli ostatnio był odcinek drugi już z Lego Marvela. Ankiety to mnie nie interesuje, tutaj giveaway też nie, administracja, kto jest, kto założył, kto jest twórcą, oczywiście Filipono, admini i tak dalej. Myślę, że Z biegiem czasu będziemy potrzebować jakiegoś kolejnego nowego pomocnika. Będzie, myślę, że jakaś nowa rekrutacja. Tu jest propozycja na odcinek, czyli jeśli macie jakiś pomysł odnośnie odcinka, czy to na DadSonPL, czy na Grucha XD, czy na Jason, czy nasze inne kanały, które mamy ich łącznie 12, to możecie pisać tutaj. Grucha XD, czyli taki kanał raczej 18+. Jeśli chcecie jakąś fajną gierkę, horrorek, w tym momencie nagrywam GTA 5. Chcę ją skończyć razem z Cyberpunkiem i podsumować te dwie gry, bo niektórzy je porównują. Też to są trochę całkiem inne gry, ale one tam jakiś toczą pojedynek między sobą. Na Jason myślę, że tu jeśli macie jakieś wyzwania dla Jasona odnośnie Fortnite'a, bo u niego Fortnite to jest gra numer 1, więc możecie pisać coś o Fortnite, może jakieś będziecie mieć dla niego ciekawe wyzwania. Teraz będziecie nagrywał na przykład ze mną odcinek odnośnie Sniper Challenge. Zobaczymy, kto będzie lepszym snajperem. A na Dadson myślę, że ogólne wyzwania, nie tylko z gier, ale na przykład teraz będziemy nagrywać wyzwanie z samochodami zdalno sterowanymi, a na odcinku Gruszkowo dzisiaj wpadnie też odcinek z jazdą po śliskim na budżetowych pojazdach, właśnie się baterie ładują. Czyli mamy propozycję odcinków. Co wam przyjdzie do głowy, piszecie tutaj. Później konkursy. Chciałbym wrócić z konkursami, które były jakiś czas temu u nas. I chciałbym, żeby tych konkursów trochę było, więc no już w najbliższym czasie pojawi się jakiś konkurs odnośnie jakiegoś PaySafe Carda. Ok, pisanko, nie będę tłumaczył, komendy też nie. Szukam do gry. Jeśli szukacie kogoś do gry, na przykład w Apexa, czy Robloxa, czy tak, to piszecie po prostu tutaj, że szukacie kogoś do graczy. Najlepiej jakbyście też pisali na przykład, że szukam graczy o tej, o tej godzinie na taką i taką grę, żeby wszyscy wiedzieli, to mogą jakoś, żeby to było jakoś wiadomo, kiedy kto kogo szuka, nie? Dobra, 1 na 1 Fortnite to jest nasz turniej, który ciągle trwa. Tak, ja cały czas to nagrywam, staram się jak tylko mogę. No dziennie może zagram teraz 1-2 mecze maksymalnie, bo nie mam czasu, bo robię inne rzeczy, więc to będzie trochę trwało jeszcze. Zresztą no jest was dość dużo, też dużo osób zawsze nie ma też, z kim bym chciał tam na przykład zagrać, albo ta osoba nagle nie może też, więc musicie się uzbroić w cierpliwość. To będzie trwało troszkę. Będzie też specjalny odcinek odnośnie tego i 1 na 1 kolejny odcinek na kanale Jason też jest już złożony, więc będzie na dniach. Myślę, że jutro albo dzisiaj. Zobaczymy, kiedy tam harmonogram nasz wyskakuje. Współpracę odnośnie współpracy z innymi serwerami, czyli jeśli ktoś ma jakiś serwer, to tutaj musi sobie zagaić ten dział. Lecimy dalej. Wspierający mają swój dział. Wspierający mają też swój specjalne jakieś odcinki. Więc jeśli chcesz wspierać nasz kanał, to kliknij przycisk wspieraj, więc tam dowiesz wszystkiego innego. VIP. VIP. Jeśli jesteś VIP-em na naszym serwerze, to tutaj się pojawisz, będziesz miał specjalny dostęp do tego. No i tu jest kolejna nowość. Zapromuj się. Może w tym momencie, jeśli masz jakiś fajny kanał, jeśli masz jakiś fajny odcinek na swoim kanale, jeśli masz TikToka i chcesz coś tutaj wrzucić, jakiegoś linka lub Instagrama, to to jest miejsce. Tu jest jakby hashtag promo, czyli jeśli wrzuciłeś coś fajnego na YouTube'a, zrobiłeś jakiś mega odcinek i wydaje ci się, że chcesz go, żeby inne osoby to go obejrzały, to tu masz ten dział. Tu po prostu wklejasz swój link do swojego kanału na YouTube. Wszyscy mogą zobaczyć, co tam ciekawego nagrałeś. Może też jakieś jedno zdanie napisać, dwa. Czyli tutaj się promujemy. W tym dziale możecie się promować bez liku, tylko żebyście nie robili tak, że jedna osoba pod rząd wrzuci 10 odcinków. Na spokojnie, za jakiś czas można coś wrzucić nowego. I tak wszyscy raczej nie nagrywają codziennie. Tutaj for fun, Cleverbot, liczenie, memy, możecie wrzucać coś nowego. Ostatnia litera, tego mi bardzo brakowało i właśnie dzisiaj wrzuciłem, czyli ja wrzuciłem pierwsze słowo alfabet, kolejna osoba pisze coś na literę T. Tak. Historyjki, też to mi tego brakowało, więc to się znowu u nas pojawiło. Pewnego razu na wielkiej mapie Fortnite kolejna osoba pisze 1, 2 do 4 zdań, co tam mogło się znać na mapie Fortnite. Później oczywiście mamy głosowe, własny kanał, live'y, NWM i mamy dział MC Wataha. Tu są wszystkie ogłoszenia odnośnie serwera MC Wataha. Mamy głosowy, mamy tekstowy, mamy propozycje, więc tutaj gracze Minecrafta wchodzą. Później mamy pomoc, propozycje, logi, no i strefa administracyjna. Myślę, że tam nikogo to nie interesuje. Więc co, wbijajcie na nasz kanał serwer Discord. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie pod tym filmem odnośnie Discorda. Chyba tyle. No to co? Wbijajcie, reklamujcie się, piszcie, pomóżcie rozwijać kanał Dadsonki, Dadsona. Na razie.